Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie opowiem o chorobie refluksowej przewodu pokarmowego, której występowanie szacuje się na około od 10 do 20% mieszkańców krajów wysoko rozwiniętych. Zgodnie z definicją Amerykańskiego Towarzystwa Gastroenterologicznego, choroba refluksowa to choroba powodująca objawy związane z patologicznym zarzucaniem treści żołądkowej do przełyku, ewentualnie gardła, jamy ustnej i krtani, która objawia się nie tylko zgagą, ale bólami brzucha, nudnościami, wymiotami, jakie należą do częstych dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Choroba określana od angielskiego miana GERD jest biernym cofaniem się zawartości żołądka do przełyku wbrew barierze antyrefluksowej. Występuje we wszystkich grupach wiekowych z największą częstotliwością między 50 a 70 rokiem życia, jednak ostatnio lekarze obserwują coraz częstsze występowanie choroby u dzieci i ludzi młodych, jaka występując przewlekle utrudnia funkcjonowanie. Choroba stanowi obecnie problem społeczny, jak mówiłam, w krajach szczególnie wysoko rozwiniętych i jest czwartą co do częstości występowania chorobą przewodu pokarmowego u ludzi dorosłych, a u dzieci po trzecim roku życia częstość występowania jest prawie taka sama, gdyż wynosi ponad 8%. Choroba refluksowa przełyku jest dzielona na dwie zasadnicze postacie, tak zwaną nadżerkową, w której objawom towarzyszy uszkodzenie błony śluzowej przełyku, widoczne także w badaniu endoskopowym, oraz postać nienadżerkową. Inna klasyfikacja, montrealska, wyróżnia tak zwane zespoły przełykowe i pozaprzełykowe. Wśród zespołów przełykowych wymienia się typowy zespół objawowy z obecnością zgagi, wymiotów, ewentualnie bólu w nadbrzuszu i zespół bólowy w klatce piersiowej. Do tej grupy zaliczany jest także przełyk Barretta, zapalenie i zwężenie przełyku oraz gruczołowy rak przełyku. Do zespołów pozaprzełykowych zaliczane są natomiast zespół kaszlowy, krtaniowy, astmatyczny, tak zwanych nadżerek zębowych, także zapalenia gardła, zatok, włóknienie płuc i zapalenie ucha środkowego, chociaż ta ostatnia grupa chorób według piśmiennictwa wydaje się mieć jednak jedynie teoretyczny związek z wstecznym zarzucaniem treści żołądkowej. Przyczyny albo etiopatogeneza Refluksu jest wieloczynnikowa, gdzie ważną rolę mogą odgrywać zarówno czynniki anatomiczne, zwłaszcza obecność przepukliny rozworu przełykowego, czy skrócenie podprzełykowego odcinka przełyku. Wśród przyczyn natomiast czynnościowych wymieniane jest zaburzenie funkcji dolnego zwieracza przełyku i zwolnienie opróżniania żołądkowego. Także różne czynniki środowiskowe mogą nasilać albo rozpoczynać, indukować objawy refluksu. Wśród nich wymieniane jest palenie tytoniu, spożywanie alkoholu, także niektórych produktów żywnościowych. Dodatkowym poważnym czynnikiem ryzyka rozwoju refluksu, także jej powikłań, jest otyłość szczególnie brzuszna. Lekarze różnicują refluks z innymi stanami zapalnymi przełyku, takie jak wirusowe, grzybicze, bakteryjne, choroby żołądka i dwunastnicy, nowotwory przełyku, chorobą wieńcową, a także w przypadku przewagi objawów pozaprzełykowych brane są pod uwagę także schorzenia typowo laryngologiczne czy też dotyczące układu oddechowego. Ważne jest wykluczenie zaburzenia motoryki przełyku z tak zwanym przełykiem nadwrażliwym i zgagą czynnościową, której charakterystyczny jest brak nieprawidłowości w badaniach dodatkowych. Zgaga, co prawda, nie jest szczególnie niebezpiecznym objawem, chociaż może wskazywać na poważną chorobę, nie tylko na refluks żołądkowo-przełykowy, ale chorobę wrzodową, czy też chorobę nowotworową. Zgagę czynnościową definiuje się jako występowanie uczucia palenia za mostkiem, któremu jednak nie towarzyszy patologiczny refluks żołądkowo-przełykowy czy zaburzenia motoryki przewodu pokarmowego, ani inna zmiana organiczna. Znaczne cofanie się treści żołądkowej występuje sporadycznie, a nawet fizjologicznie u każdego człowieka, objawiając się pieczeniem za mostkiem. W badaniach wykazano, że 44% badanych osób miało objawy refluksu, a u 24% zgaga pojawiała się co najmniej raz w tygodniu. U chorych zgłaszających się z typowymi objawami choroby refluksowej przełyku, niezależnie od wieku zlecają lekarze wykonanie takich badań jak wziernikowanie przełyku, także żołądka, dwunastnicy określane ezofagogastroduodenoskopią, gdy stwierdza się jednocześnie takie objawy jak zaburzenie połykania, zmniejszenie masy ciała bez przyczyny, czy uporczywe wymioty, krwawienie lub niedokrwistość.
Objawy zgagi nasilają się zwykle po posiłku, kiedy dochodzi do cofania się pokarmu do przełyku. Do odczuwania dolegliwości dochodzi także wskutek przyjmowania pochylonej pozycji ciała do przodu lub też w pozycji leżącej. Poza zgagą w chorobie refluksowej pojawiają się po posiłku takie dolegliwości jak odbijanie kwaśną treścią, cofanie się treści pokarmowej, nudności, wymioty, gorycz i niesmak w ustach, a także nieprzyjemny zapach z ust, pieczenie gardła czy języka, zaburzenia połykania, czyli dysfagia, ból gardła albo uczucie kuli w gardle. Rzadziej występują trudności w oddychaniu w czasie snu, co może być spowodowane przedostawaniem się niewielkich ilości kwasu żołądkowego do tchawicy wraz z pojawieniem się chrypki. Charakterystycznym objawem dla choroby refluksowej może być kaszel, szczególnie w nocy, przechodzący w ciągły, oraz poranna chrypka, która także przechodzi w ciągu dnia, i częste pochrząkiwanie, które jest fizjologicznym odruchem czyszczenia gardła. Ponadto mogą pojawić się ból przy przełykaniu, uczucie suchości w ustach, obłożony język, uczucie ciała obcego w gardle, jak już mówiłam, trudności w oddychaniu, szczególnie w nocy. W niektórych przypadkach może nawet nastąpić odruchowy skurcz mięśni krtani. Pojawiać się mogą również różne dolegliwości ze strony ucha. Kwaśna treść żołądkowa zarzucana do przełyku może być ponadto powodem obrzęku delikatnych brzegów fałd głosowych, także tylnej części krtani, co prowadzi do słyszalnych zmian w brzmieniu głosu, gdyż warunkiem powstania przyjemnie brzmiącego głosu są zdrowe i gładkie fałdy głosowe. W przebiegu refluksu mogą pojawiać się patologiczne zmiany w krtani, zwłaszcza takie jak zaczerwienienie i obrzęk fałdów głosowych, ale także inne, między innymi takie jak owrzodzenia czy nowotwory. Czasem u chorych z chorobą refluksową występują objawy nadkwaśności, co nie musi być spowodowane zwiększonym wydzielaniem kwasu solnego. U osób cierpiących na uporczywą zgagę zazwyczaj nie występuje nadmierne wydzielanie kwasu w żołądku, natomiast często pojawiają się zaburzenia kurczliwości przełyku, co jest powodem dostawania się soku żołądkowego do przełyku, podrażnienia błony śluzowej i odczuwana zgaga może nie być związana z nasilonym wydzielaniem kwasu solnego, który ma główne znaczenie jednak w chorobie refluksowej, będąc głównie czynnikiem uszkadzającym błonę śluzową przełyku i powodującym dolegliwości.
W części przypadków choroby refluksowej nie dochodzi do cofania się kwasu żołądkowego do przełyku, ale przedostawanie się do przełyku treści o odczynie alkalicznym z dużą zawartością żółci, która również poprzez działanie drażniące może powodować zapalenie przełyku. Za chwilę opowiem o fizjologii części górnej przewodu pokarmowego i przyczynach refluksu. Aby zrozumieć mechanizm powstawania refluksu będącym przyczyną dolegliwości, warto poznać podstawowe informacje na temat fizjologii przełyku i żołądka. Przełyk jest długim przewodem rozpoczynającym się w gardle, kończącym wejściem do żołądka zwanym wpustem. Głównymi warstwami ściany przełyku, poza wewnętrzną błoną śluzową, jest mięśniówka gładka, układająca się w dwie warstwy, okresowo w trzy, przebiegające podłużnie oraz okrężnie w stosunku do długiej osi przełyku. W ludzkim przełyku występują dwa zwieracze. Jeden górny powstaje w miejscu przejścia gardła w przełyk, natomiast dolny w miejscu wejścia do żołądka, które są silniej rozwiniętą warstwą mięśniówki gładkiej przebiegającej okrężnie. Aby zapobiec cofaniu się treści żołądkowej do przełyku, dodatkowe znaczenie ma skurcz przepony w chwili wdechu, który zamyka przełyk, znacznie zapobiegając wstecznemu zarzucaniu treści. Także skurcz dolnego zwieracza powinien być silny, aby wytwarzane ciśnienie było wyższe od tego, jakie występuje w żołądku. Na obniżenie ciśnienia w zwieraczu dolnym ma wpływ wiele czynników zewnętrznych, między innymi niektóre leki, takie jak atropina, zażywane leki przeciwdepresyjne, leki przeciwalergiczne, przeciwhistaminowe, hormony, zwłaszcza estrogeny, progesteron, także inne podawane w różnych chorobach. Poza tym zwiększenie napięcia zwieracza dolnego przełyku następuje po spożyciu pokarmów bogatych w białko. Silniejszy skurcz zwieracza powodują także leki zobojętniające kwas solny oraz leki określane jako cholinergiczne albo alfa-adrenergiczne. Pojawienie się refluksu żołądkowego sprzyja nie tylko zwiększone ciśnienie w żołądku w stosunku do ciśnienia zwieracza dolnego, ale duży wpływ mogą mieć również nieprawidłowości istniejące w samym żołądku, zwłaszcza zwiększoną nadkwaśność czy zaburzenia motoryki przewodu pokarmowego. Czynnikami sprzyjającymi pojawianiu się refluksu może być także zła dieta ze spożywaniem dużej ilości tłuszczów, kawy, owoców cytrusowych, pomidorów i ostrych przypraw. Niekorzystnie wpływa również stres, który przez wydzielaną adrenalinę zwiększa wytwarzanie kwasu solnego w żołądku. Przyczyny choroby refluksowej mogą być różne, jednak do najczęściej wymienianych należy przepuklina rozworu przełykowego. Rozwór przełykowy to otwór w przeponie, przez który naturalnie przechodzi przełyk z klatki piersiowej ze śródpiersia do żołądka leżącego w jamie brzusznej, jaki może mieć zbyt dużą średnicę, co przy wiotkiej przeponie może prowadzić do cofania się zawartości do przełyku wraz z górną częścią żołądka także do klatki piersiowej. Zwieracz przełyku pracuje w takich przypadkach mniej efektywnie i przełyk gorzej się opróżnia. Choroba refluksowa częściej występuje u osób z przepukliną rozworu przełykowego przepony, chociaż powodem choroby refluksowej mogą być także zaburzenia pracy dolnego zwieracza przełyku polegające na zbyt słabym skurczu albo zbyt częstym rozkurczaniu się, które może doprowadzić do zawracania zawartości z żołądka do przełyku, która składa się nie tylko na tą treść spożyty pokarm, ale również działający drażniąco kwas żołądkowy czy enzymy trawienne. Przyczyną może być także niesprawny zwieracz w końcowym odcinku przełyku. Podobnie może dochodzić do zaburzeń perystaltyki i motoryki przełyku lub opróżniania żołądka, co powoduje, że zalegająca treść pokarmowa wywołuje stan zapalny błony śluzowej i różne dolegliwości. Jako przyczyna refluksu wymieniana jest otyłość, szczególnie typu brzusznego. Ważnym mechanizmem zabezpieczającym przed refluksem jest samoistne oczyszczanie przełyku z zawartości, co przebiega dzięki tzw. ruchom perystaltycznym czy robaczkowym. U części chorych z chorobą refluksową występują zaburzenia oczyszczania przełyku, wobec czego dostający się do niego kwas solny i enzymy działają silniej i dłużej. Ważnym mechanizmem chroniącym przed cofaniem się treści żołądkowej jest sprawne opróżnianie żołądka z pokarmu, które prawie 50% chorych z ciężką postacią choroby refluksowej jest zaburzone, co sprzyja występowaniu zgagi albo odbijania. Do rozwoju choroby może przyczyniać się rzadko występujący niedobór wydzielania śliny, jaka mając odczyn lekko zasadowy, zobojętnia kwas żołądkowy i mechanicznie spłukuje zawartość przełyku do żołądka. Gdy choroba trwa długo, mogą występować powikłanie, zwłaszcza zwężenie czy owrzodzenie przełyku, a także stan przednowotworowy, określany przełykiem Barretta. Przyczyną refluksu, jak wspominałam, mogą być także leki, zwłaszcza u chorych, którzy stosują leki na nadciśnienie tętnicze i chorobę niedokrwienną serca, które mogą zaburzać pracę dolnego zwieracza przełyku, zwalniać oczyszczanie przełyku, które zwykle ustępuje albo zmniejsza się po odstawieniu leków. Za chwilę jeszcze opowiem o leczeniu choroby refluksowej. Leczenie choroby refluksowej jest dość trudne, chociaż istnieje obecnie kilka sposobów terapii. Najczęściej chorym zaleca się przyjmowanie leków hamujących wytwarzanie kwasu w żołądku, co zmniejsza dolegliwości, jednak wymaga przyjmowania tych preparatów przez całe życie. Pewną alternatywą jest zabieg operacyjny poprzez laparoskopową interwencję, jaka polega na wprowadzeniu przez małe cięcie w skórze do jamy brzusznej specjalnych narzędzi z kamerą, za pomocą których wykonuje się plastykę żołądka. Zabieg polega na wytworzeniu z dna żołądka bariery, która mechanicznie zapobiega cofaniu się soku żołądkowego do przełyku. Zalecenia dla osób cierpiących na chorobę refluksową to zwłaszcza spożywanie posiłków o małej objętości. Wskazana jest także redukcja wagi ciała, zwłaszcza u osób z nadwagą, gdyż otyłość, zwłaszcza brzuszna, powoduje znaczny wzrost ciśnienia w jamie brzusznej, co wpływa na zarzucanie treści pokarmowej z żołądka do przełyku. Zalecane jest także zaprzestanie palenia papierosów, gdyż związki chemiczne zawarte w tytoniu podrażniają przełyk, również wpływają także na sen i zalecane jest nieleżenie w pozycji płaskiej, pozycji półleżącej, na wysokiej poduszce z głową uniesioną kilkanaście centymetrów od poziomu łóżka, co zmniejsza ciśnienie pokarmu w żołądku i wpływa mniej na zwieracz dolny przełyku. Należy także unikać spożywania posiłków tuż przed snem, gdyż leżenie bezpośrednio po posiłku z pełnym żołądkiem powoduje ucisk treści pokarmowej na dolną część przełyku i zwiększa ryzyko refluksu. Należy trzymać postawę stojącą przez kilkanaście co najmniej minut po jedzeniu, a także unikać ciasnych ubrań, pasków, które uciskają brzuch. Po posiłku nie należy się schylać, nie należy zginać tułowia ku dołowi. Wskazane jest także unikanie napoi i pokarmów, które mają wpływ na zmniejszenie napięcia dolnej części przełyku. Wymieniane są tu przede wszystkim napoje gazowane, także takie, które utrudniają trawienie, a więc przeciwwskazane jest Coca-Cola, także inne napoje gazowane, kawa, herbata, soki nierozcieńczone, owocowe, które zwiększają kwaśność, podobnie jak inne soki czy jak pomidorowy. Należy także unikać owoców, warzyw, które prowokują zgagę, także tłustych, smażonych potraw i ostrych przypraw, potraw marnowanych, różnego rodzaju sosów do sałatek, zwłaszcza z zawartością octu. W leczeniu choroby refluksowej przełyku stosowane są zwykle dwie grupy leków. Jedna to preparaty buforujące działanie kwasu solnego w żołądku, hamujące jego powstawanie. Do drugiej grupy zaliczane są leki, które poprawiają pracę żołądka i jelit. Leki, które zobojętniają kwas solny, osłaniając błonę śluzową, co prawda zmniejszają zgagę, jednak nie leczą zmian zapalnych powstałych wskutek działania kwasu solnego na ścianę przełyku, dlatego stosowane są tylko w łagodnych objawach refluksu czy zgagi. Działanie środków zobojętniających kwas solny jest krótkotrwałe. Z kolei dlatego należy je podawać kilka razy na dobę na pusty żołądek między posiłkami. Wśród preparatów zobojętniających kwas solny są takie jak węglan wapnia, sole magnezu, glinu, także różnego rodzaju inne kombinacje soli. Najbardziej korzystnie działają preparaty soli glinu i magnezu, jakie w obecności kwasu solnego tworzą żel. Ich działanie polega z jednej strony na zobojętnieniu kwasu zawartego w soku żołądkowym, ale także na hamowaniu aktywności pepsyny obecnej w soku żołądkowym, która jest enzymem rozkładającym białka. Jednak środki te, chociaż bezpieczne, nawet uważane jako bezpieczne do stosowania w ciąży, mogą dawać objawy uboczne. Sole glinu sprzyjają zaparciom, sole magnezu z kolei powodują wolne stolce. Sole wapniowe mogą powodować zwiększenie poziomu wapnia we krwi. Nie należy podawać soli magnezu chorym z zaawansowaną chorobą nerek, podobnie soli wapnia przy dysfunkcji nerek.
Wśród leków działających osłaniająco na błonę śluzową przewodu pokarmowego wymieniany jest surfaktant albo sól gliny, która pokrywając uszkodzenie błony śluzowej chronią przed szkodliwym wpływem kwasu solnego, pepsyny czy kwas soli żółciowych. Surfaktant jest dobrze tolerowany, występując w różnych nazwach handlowych, chociażby takich jak Ulkogant. Z naturalnych preparatów polecanych na przykład w medycynie świętej Hildegardy przeciwko zgadze wymieniany jest koper włoski, bylica pospolita, także mieszanka z ruty i szałwi, a także nalewka z bylicy pospolitej, która wskazana jest także przy stanach zapalnych błony śluzowej żołądka i nadwrażliwości. Wśród leków, które zmniejszają wydzielanie kwasu solnego, występują preparaty nazywane blokerami albo inhibitorami pompy wodorowej protonowej, także nieco starsze od nich inhibitory histaminy. Te leki, inhibitory pompy protonowej, hamują wytwarzanie kwasu solnego, utrudniając transport kwasu wytworzonego wewnątrz komórek okładzinowych do jamy żołądka. Zahamowanie wydzielania kwasu solnego umożliwia dość szybkie gojenie się stanu zapalnego. Wśród tych leków takie najbardziej popularne to jest omeprazol, Losec, Polprazol, Kontrolok. Jest tych leków dość dużo. Przeciwwskazaniem do tego rodzaju preparatów jest owrzodzenie na tle nowotworowym, a także uczulenie na lek. Leki mogą dawać także objawy uboczne, biegunka, zaparcia, nudności, bóle kurczowe brzucha. Tego rodzaju leków nie należy stosować, zwłaszcza samolecząc się dość długo, ze względu na to, że maskują one zmiany zapalne czy właśnie nowotworowe. Przy stosowaniu tych leków mogą także występować odczyny alergiczne, zaburzenia widzenia. Podobnie może dochodzić do interakcji z innymi lekami, zwłaszcza takimi, które jak diazepam, czyli uspokajające, leki przeciwpadaczkowe. Druga grupa leków, która zmniejsza wytwarzanie kwasu solnego, nazwana jest antagonistami histaminy, wśród których jest reklamowany i sprzedawany bez recepty ranigast, ranitydyna, a także inne preparaty. Mimo że według producentów leki są dobrze tolerowane, również mogą dawać objawy uboczne, szczególnie u osób starszych, także u osób pijących alkohol. Poza biegunką mogą występować bóle zawroty głowy, dezorientacja, halucynacje i omamy.
Zarówno cimetydyna, jak i ranitydyna mogą także zwiększać poziom alkoholu we krwi. Reklamowanie ranigastu bez podawania objawów niepożądanych i ostrzeżeń jest moim zdaniem nieetyczne i nie powinno być tolerowane. Osobna grupa leków w leczeniu refluksu i choroby wrzodowej to preparaty poprawiające kurczliwość mięśniówki przewodu pokarmowego, jakie poza poprawą motoryki mają również działanie przeciwwymiotne poprzez wpływ na ośrodki w mózgu, dlatego mogą prowokować także objawy uboczne jak zawroty głowy, niepokój, nerwowość, drżenia, zaburzenia ruchowe, różnego rodzaju inne poty, utrata przytomności nawet. Ponadto występować mogą biegunka, wymioty i nudności. Ponadto podawany często lek o nazwie handlowej Cytotec, który bywał przepisywany, może także nasilać chorobę niedokrwienną salca, ale może także powodować różnego rodzaju zaburzenia spowodowane niedokrwieniem, chociażby układu nerwowego. Z powodu złej tolerancji lek jest rzadko przepisywany, natomiast ta grupa preparatów bywa wykorzystywana niestety do wywołania poronienia, gdyż powodując obkurczenie mięśniówki macicy powoduje bóle i skurcze porodowe. To tyle, co chciałam Państwu powiedzieć o leczeniu choroby refluksowej przełyku. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.